Cześć, tu Sławomir z kanału Filipiny Moja Historia. Jak już mówiłem w poprzednim filmie, Oliwka niedługo skończy 3 lata. Z tej okazji postanowiliśmy odbyć krótką podróż. Zobaczcie, gdzie to było. Słuchajcie, jesteśmy w drodze do Karpacza. Już nie mamy tak co prawda daleko, ale zatrzymaliśmy się w McDonaldzie w Strzegomiu. Właśnie zaparkowaliśmy sobie samochód i Minet szykuje Oliwkę, bo Oliwka siedziała w samochodzie i spała. No i my posiedzimy sobie tu chwilę. Coś tam Minet chce kupić jakiegoś szejka, jedzenia bardzo kupować tu nie będziemy, bo mamy swoje. No i będziemy jechać dalej. Kupiliśmy sobie skromnie Minet szejka, Oliwka frytki i lody. A ja nic. Ja Oliwce frytki będę pomagał jeść.
Tata nic, zero.
<laughs>
Tata nie ma pieniędzy.
Mamy jedzenie w samochodzie. Zaraz będę pomagał Oliwce jeść frytki. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, że to trzeba zamontować takie urządzenie tutaj do telefonu i dopiero mikrofon będzie działał. <clears throat> Jak Oliwka smakuje jedzenie? Smakują frytki?
Tak jest.
Co?
Frytki i lody. Mówię.
Lody.
Shake.
No. Słuchajcie, <clears throat> siedzimy jeszcze w samochodzie przy McDonaldzie. Ja jem smażony ryż i z rybą smażona rano była w domu. No i Minet mówi, że to jest tak, podróżujemy jak po filipińsku, że oni jak podróżowali, to u nich mama zawsze nagotowała coś i jedzenie jedli w drodze, gotowane, nie kupowali. Dlatego jest to taniej i oszczędniej.
Tak.
No i my tak <laughs> samo.
Budget meal.
Jak? Budget meal?
Tak.
A, <laughs> no i widzicie?
Oh, mama, mój mama, sa cook, travel, a potem nie order restaurant. Jest baon. Saucy baon. <laughs> Dobrze.
Smażony rice.
Zapchałem się tym jedzeniem, muszę czymś popić.
Smażony fish. A ja też potem ja lubić o, white rice. <laughs>
Wszystko przygotowane na drogę, żeby oszczędnie było. Dużo zobaczyć, mało wydać.
That's in Philippines. When you're going to travel and you don't want more expenses or big expenses, you cook, then baon. Then you have your car, eat.
Jest.
That is tipid. Rozumiesz?
Okej, kochanie, rozumiem.
<laughs>
Jeszcze mamy do Karpacza trochę kilometrów. Już nie tak dużo, nie wiem, 60 czy 70.
Hi.
Więc potem tam w Karpaczu coś nagramy. Słuchajcie, przyjechaliśmy do Karpacza gdzieś około godziny 17. Zameldowaliśmy się w pokojach gościnnych Danusia. No i, ale słuchajcie, jaka fajna pogoda dzisiaj jest. <clears throat> Można powiedzieć początek kwietnia, a po drodze termometr w samochodzie pokazywał mi nawet 31 stopni. Jestem po prostu w szoku, że jest taka piękna pogoda. No i tak gorąco. Oliwia się cieszy.
At kasama Philippines.
Mamy piękny pokój. O, łóżko dla nas. Lodóweczka. Stolik, telewizor. To Oliwki tutaj będzie spanie, tylko ciekawe, czy ona zechce sama spać tutaj, bo ona śpi z nami. O, co tam jest? A, jakiś food, tak? Reklama. Nie wiem. No i po trochę, nie wiem, czy dzisiaj damy radę jeszcze gdzieś wyjść, bo już to nie jest wcześnie, ale jeszcze słońce nie zaszło. Zobaczymy, może się przejdziemy chwilę. Będziemy jutro tutaj sobie pozwiedzamy Karpacz. O, i tu zastawa stołowa, wszystko jest.
Ale ja mam. <laughs> Ja mam baon.
Nie ma problemu.
Ja mam coffee.
Zbliża się wieczór, a my razem we trójkę idziemy sobie na spacerek do centrum Karpacza. Oliwka jeździ rowerkiem. Tak. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Może coś kupimy do zimnego, do picia, chociaż ja nie piję zimnego, bo gardło mnie jeszcze boli, ale Minet chce zimne.
Ja sama. Nie tata.
A jak już mówiłem, jest bardzo ciepło. Nawet teraz jest chyba ze 25 stopni.
Teraz blisko mountain, na water.
Cała rodzinka na spacerku. Tak, Oliwka? Pod górę się wspinamy. Trzeba mieć kondycję. Doszliśmy do jakichś skał. Jest jakiś, nie wiem, pomnik, co to jest. Nie jestem turystą, to więc nie wiem. Ale fajne miejsce w każdym bądź razie, nieważne. Jakieś skały, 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 skały. Czytałem, ale zapomniałem. Hornfelsy, Hornfelsy należą do skał wyjątkowo twardych i odpornych na wietrzenie. Coś takiego. Słuchajcie, ja jestem youtuberem, amatorem. <laughs> Nie za bardzo się zagłębiam w historię i co oglądam, ponieważ no, nie miałem na to czasu, żeby się tym zainteresować. Ważne, że się popatrzy i się człowiek zrelaksuje. Nie będę tu zgrywał jakiegoś ekstra turysty, który się na wszystkim zna. Spacerówka jest akurat dla takiej turystyki jak my bardzo dobra, <laughs> ponieważ jest wygodniejsza niż wózek. Dla Oliwii wózek tu już nie pasuje. No a ten spacerówka jest lepsza. Oliwia się czuje dobrze w tym, szczęśliwa. Doszliśmy do jakiegoś sklepu z regionalnymi alkoholami i regionalne produkty. Dotarliśmy do jakiegoś kościoła. Kościół jest otwarty, ale nikogo nie ma. Znaczy jest za kratą, jest zamknięty. Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Minet poszła się pomodlić. O, właśnie. My z Oliwką przed kościołem, a Minet się modli. Fajny kontrast, ja tutaj chodzę z krótkim rękawem, a tam patrząc na górę leży sobie śnieg.
Nie.
Tak. O, jest żabka, widzisz?
O, ja.
Przyjechaliśmy na parking pod kościółek Wank. No i teraz będziemy we trójkę szli pod górę, zobaczyć, jak wygląda ten kościół. Przynajmniej zobaczymy na zewnątrz, bo w środku są płatne bilety, ale nie wiem, czy będziemy tam wchodzić, zobaczymy.
Karpacz Mountain.
A Minet, żeby mieć drugi mikrofon. Chcesz drugi mikrofon?
A ja mam też mikrofon one.
No właśnie, wyruszamy w drogę.
<coughs> Przepraszam.
Może Minet coś teraz powie, bo ma mikrofon. Możemy razem nadawać. No.
Cześć, dzień dobry wszystkim. Teraz spacerujemy i Karpacz Góra. Tak? <laughs>
W górach w Karpaczu jesteśmy, a idziemy do kościółka Wank.
So, Olipka, say hi.
Kościół jest zbudowany w Norwegii, w którymś tam wieku przeniesiony tutaj do Polski. Nie wiem w którym, nie pamiętam. Ale dzisiaj jest chłodniej trochę jak wczoraj, bo wczoraj to było 29, 30, 31 stopni. A dzisiaj jest jakieś 21, 22, ale wieje trochę wiatr.
Teraz pomoże. <laughs>
Będziemy się wspinać pod tą górę. Oliwia się niecierpliwi.
Chodź, chodź. Dobrze, teraz jest sun. Come on.
No. Jedziemy.
<laughs>
To w XVIII, nie, przepraszam, 1819 wieku ten kościółek został tutaj przeniesiony. Z Norwegii, w Norwegii zbudowany, a w XVIII, XIX wieku przeniesiony tutaj.
Mama, we're going to exercise. <laughs>
Trochę pod górkę to Minet ciężko pchać wózek, znaczy spacerówkę.
Gore parde. <laughs>
Trochę się zasapiemy.
Mama nie ma 6 kilometer teraz tayo dlaczego góry. <laughs> Going up is hard.
Going up tiring. This is exercise.
6 minut marszu.
It's been a long time didn't come up on the mountain. <laughs> Yes. So we exchange. We're going up in the mountain, Karpacz, and the three of us enjoying the place for Olivia's upcoming birthday <laughs> on April 10. Thank you, Lord. God bless us all.
Trzeba wyrabiać kondycję.
<laughs> Hey! Hi! Olivia drive. Sama, nie tata.
Oliwia nie chce kręcić pedałami, tylko chce, każe ojcu się męczyć. Tak, Oliwka?
Yes.
Nie chce sama pedałować.
So, we're going up there. It's 300 meter. And this is the view.
A to jest Karkonoski Park Narodowy.
No. This is the front view and the side view. So let's see. We're going to have a relaxations. Teach Olivia.
Zbliżamy się do celu. Już kościółek jest w zasięgu ręki, ale nie ma się kondycji do chodzenia po górach. Ostatnio, ja kiedyś dawno to ćwiczyłem trochę, biegałem po parę kilometrów, a teraz ostatnio nic nie ćwiczę, tylko wożę dupę i w ogóle nie mam kondycji.
Open lang this one. Ako nie tem telefon.
Właśnie ten kościółek jest przed nami. Jeszcze kawałek musimy zejść
Yeah. So looking beautiful.
i to sobie coś jeszcze nagramy.
Wow, it's beautiful.
Jesteśmy przed wejściem do kościółka. Wieje trochę wiatr, ale jest ciepło. No i tak sobie pochodzimy trochę po okolicy i pozwiedzamy. Minet jak zwykle odmawia modlitwę przed kościołem.
Oliwia nie chce obserwować przez lunetę.
<laughs> Chodź. Come on. Nie góry.
Stój, stój.
Nie góry, padła.
Stój, stój, dobra, ja widzę.
Nie, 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 dobre. Teraz jest wind. Pataas.
Minet online pokazuje rodzicom, co my zwiedzamy.
Olivia.
No i rodzice widzą, gdzie jesteśmy. Także zwiedzają razem z nami.
Say hi.
Ale wieje silny wiatr. Oliwia zażyczyła sobie loda i kupiliśmy jednego za 8 zł mieszanego. Ja nie jem, bo moje gardło jeszcze nie jest w porządku. Ewentualnie spróbuję tylko trochę. Zatrzymaliśmy się na chwilę przy wodospadzie. Ja trzymam Oliwię na rączkach, a Minet nagrywa sobie TikToka. Siedź spokojnie. Siedź, bo tu możesz mi się utopić. Oliwia nie daje nam nagrywać. Boję się, że wpadnie nam tu do wody i nie mogę spokojnie nagrywać. Przyjechaliśmy na kolejkę linową na Kopę w Karpaczu. No i idziemy teraz kupić bilet i chcemy sobie zjechać tą kolejką na dół i potem wrócić.
Over here. Yay, jump, jump, jump. Yay. You happy? Yay, happy. If you're happy and you're not walking.
Zobaczymy, czy nam się uda. Czy nas zaakceptują.
Yay, Daddy. <laughs> Daddy, come here.
Samochód zostawiliśmy na parkingu.
Wow.
Idziemy, dla Oliwki to będzie super atrakcja.
Happy, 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 happy.
Słuchajcie, zapłaciliśmy za parking, ale mamy pecha, bo niestety nie dopatrzyłem, że kolejka jest zamknięta i nie da rady dzisiaj się zjechać na dół.
Come back up. Mountain. Ice cream. Karga mama.
No cóż, pójdziemy sobie gdzieś tu, wieża widokowa jest, to coś popatrzymy sobie.
Oh, zobacz, tu jest relaxing.
No niestety przyjechaliśmy w kwietniu i generalnie to jest okres, kiedy kolejki są remontowane, chociaż pytałem się tego gospodarza, co mieszkamy. Powiedział, że jest otwarta, niestety, ale jest zamknięta.
<laughs> Tu jest close.
Ale ja zobaczyłem, że ktoś tam na tej kolejce siedzi, myślałem, że otwarta, a to robotnicy po prostu tam robią.
<laughs> Olivia cry close.
No i trudno.
<laughs>
Nie udało nam się zjechać kolejką linową. Oliwia niezadowolona. Ale cóż,
Olivia ni happy close.
nie zawsze wszystko się udaje to, co się chce.
Chodzenie po górach z małym dzieckiem to nie jest taka łatwa sprawa, bo nie wszędzie da się z tym wózkiem czy rowerkiem wjechać, a nosić Oliwkę, no to zbyt ciężko. Niestety. Trzeba z czegoś zrezygnować. Jak się podróżuje samemu dorosłe osoby, to można chodzić wszędzie, a z dzieckiem wszędzie się nie da wejść. GOPR, Górskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe.
Kiedy ja single.
Minet mi tu mówi, że ona lubi ekstremalne sporty. Tu idziemy do <clears throat> jakaś jest skocznia narciarska, to jest chyba stara, jak czytałem, nieużywana skocznia. Kiedyś pewnie była używana, skoro jest wybudowana, ale teraz jest nieczynna.
Zobacz, filipiński i Tagaytay i Baguio.
Ale idziemy zobaczyć.
Training. Mam training, o, lubić tu. Psz, potem mam harder belt. O.
Ja tu próbuję żonie wytłumaczyć, że na Filipinach takich sportów nie ma, jak skoki narciarskie, ale ona mówi, że gdzieś tam jakieś są, tylko że nie na śniegu. Nie wiem, czy ona dobrze zrozumiała, może ja nie zrozumiałem.
Kochanie, Sarmiento, Filipino lubić bardzo extreme sports.
A Minet mówi, że Filipińczycy lubią ekstremalne sporty. Minet mi tu opowiada, że jak jeszcze była singlem, to uprawiała sporty, a teraz jak jest ze mną, to nic nie uprawia.
<laughs>
<laughs>
Ja mam Olivia. Nie, nie okej. Potem mam sick, <laughs> serna problem.
Ale to Minet to nie będziesz robić jump, tylko walking i looking.
No. Ja wiem. Ale ja lubić, ja umiem, ale problem może ja nie.
<laughs> Mówię, chciałem kupić żonie bilet, żeby weszła sobie na tą skocznię, ale Oliwia będzie płakać i ona za długo będzie i raczej chyba zrezygnujemy z tego.
No. Ale 25 zł może ja buy food.
<laughs> Minet mówi, że lepiej kupić jedzenie zamiast wydawać 25 zł.
<laughs> Potem ja gore Olivia cry, nie ma sensu.
No,
Może 25 zł buy food.
właśnie. Minet mówi, że Oliwia będzie płakać, nie ma sensu wchodzić. Wszyscy razem nie wejdziemy, z wózkiem się niestety nie da.
Chodź tutaj, kochanie. Raz.
Wracamy z powrotem do samochodu. Minet nie wchodziła na skocznię, <laughs> nagrała sobie tylko TikToka i szczęśliwa, bo ma z wieżą, <clears throat> znaczy ze skocznią narciarską nagrała sobie TikToka, będzie zadowolona, że ładne zdjęcia sobie zrobiła.
20, 25 swan. Expensive.
Trochę się zmęczyłem tym chodzeniem i spociłem się, ale dla mnie to dobry taki sport. Taka odskocznia od codzienności, ponieważ mało sportu mam ostatnio, to także bardzo mi się to przyda. Trochę kondycja się poprawi.
Olivia Pay.
Przyszliśmy do restauracji Jaśkowa Izba. No i zamówiliśmy sobie, dla Minet zamówiłem łososia z frytkami, a dla siebie pierogi i Sprite'a. No jest problem, bo Minet lubi ryż, a tu nie ma ryżu niestety. Ale <laughs> od biedy mogą być frytki.
Yeah,
<coughs> Mówi, że ryż ma jeszcze w domu. Nie wiem, czy będzie dobra, zobaczymy. Ogólnie nie jest tanio wszędzie, ale... No ale coś musimy kupić, no. Tak, siedzimy w trójkę w restauracji i czekamy na dostawę dań. Ale Oliwia jak zwykle niecierpliwa, nie może dosiedzieć w miejscu. Oliwia poderwała kolegę i się razem bawią.